Dzień dobry, kochani. Ta wiadomość jest na 25 stycznia 2017 roku i nazywa się Czas zabawy. Delfiny rozumieją ważność zabawy, ponieważ radość kreuje cuda i przyczynia się do spełnienia marzeń. A więc, kochani, bardzo jasne i oczywiste. Dzień na to, żeby zrobić coś innego. Włączyć muzykę, zacząć tańczyć, czy to wewnątrz, czy na zewnątrz, ściskać drzewa. Coś, co naprawdę nas uszczęśliwia. Bo wygląda na to, że może pracowaliśmy za ciężko, myśleliśmy za dużo, martwiliśmy się o coś, albo robiliśmy to samo, to samo i to samo i były te same rezultaty. Czas zrobić coś kompletnie innego i czas na zabawę.